Zapraszamy do treningu centrumsportowca.pl. Turbospalanie. Trening odchudzający. Trening składa się z 3 rund, w których wykonywać będziesz 8 30-sekundowych ćwiczeń cardio, przerywanych 10-sekundowym ćwiczeniem turbo. W każdej rundzie będziesz wykonywać inne ćwiczenie turbo. Ten trening nie zawiera rozgrzewki i rozluźnienia.
O kurwa, sikać.
Zaraz zaczynamy
Sikać mi się chce, widzowie. O kurwa. O kurwa. Dobra, zaczynamy trening. Zaczynamy trening. Korbę dajemy na miejsce. I tak jak była. Jeszcze firankę, dobra.
Ty skurwysynu zrobiłeś?
Doxy. 2 złote. Pierdolnij w szafę.
O 2 złote jest tylko krzyk. Ile jest osób? Halo widzowie, ile jest osób?
Ty skurwysynu zrobiłeś?
MAMM0N. 2 złote. Krzyknij jebać hard turbo małp.
Jebać Artur Małp! And Marian Knic! Jedziemy z treningiem.
pierwszą rundę, w której ćwiczeniem turbo będą szybkie stopy.
Zdejmę laszki aż do treningu.
Pajacyki będą pierwszym ćwiczeniem cardio. Startujemy. Skacząc pajacyki, wykonuj szeroki rozkrok i pilnuj, żeby twoje ręce wędrowały wysoko ponad głowę.
Kurwa, coś mnie ukuło.
W trakcie ćwiczeń cardio nie forsuj tempa.
Dobra, jedziemy, nie poddajemy się.
Utrzymuj umiarkowane tempo przez całe 30 sekund. Główną pracę wykonywać będziesz w trakcie 10 sekund ćwiczenia turbo.
Zdejmuj to wszystko.
Czemu?
Wtedy dajesz z siebie maksimum.
Zdejmuj, ja dzwonię po policję.
Nie dzwoń!
Uwaga, zaraz ćwiczenie turbo.
Nie. Ćwiczę!
Powiedziałam mu dosyć już. Ubierz koszulkę, jak ty możesz goły być.
Jedziemy. Wykonuj jak najwięcej małych kroczków.
Koszulkę ubierz.
Trenuję!
Słyszałeś?
Okej. Teraz 30 sekund przyciągania kolana do klatki. Wykonuj ćwiczenie spokojnie, jednak cały czas utrzymuj napięte mięśnie brzucha. Próbuj nieco uspokoić oddech. Staraj się, żeby kolano wędrowało wysoko. Zaraz kolejne 10 sekund szybkich stóp.
Co ty skurwysynu zrobiłeś?
Kapitan Stolejka. 2 złote. Krzyknij jebak Faldasa, co ma malego kutasa.
Jebać Mardasa, co mam małego kutasa!
Turbo! Lekko odrywaj stopy od podłoża i błyskawicznie stawiaj je z powrotem. Super! Kolejne ćwiczenie cardio to wykroki do boku. Jeśli nie jesteś w stanie ćwiczyć w tym samym tempie co Luiza, wykonuj ćwiczenia cardio wolniej. Te ćwiczenia mają stanowić podtrzymanie wysiłku i wydłużyć czas, w którym twój organizm w przyspieszony sposób spala kalorie. Próbuj złapać oddech przed ćwiczeniem turbo. Tam musisz dać z siebie 100%.
Za ile 18:30?
Dawaj, w tym ćwiczeniu najważniejsza jest częstotliwość tąpnięć stopami.
Zbanowali mi live'a czy nie?
Co ty skurwysynu zrobiłeś?
Ponita.
O to chodzi.
2 złote.
Teraz skip C. Staraj się dotykać piętami pośladków.
Pozdrowisz orka Kasprzyka i Piotra Kanie.
Wykonuj ćwiczenie luźno, nie spinając dodatkowo mięśni ud. Za to mięśnie brzucha cały czas napięte. Jeśli chcesz mieć płaski brzuch, ten nawyk musi ci wejść w krew.
Co ty skurwysynu zrobiłeś?
Doxy. 2 złote. Krzyknij Jagoda poślij mi kutasa.
Jagoda pości mi kutasa!
Turbo. Wykonuj ćwiczenie z maksymalną szybkością.
Co ty skurwysynu zrobiłeś?
Jebać samka. 2 złote. Dawaj domino KRZYCZESZ jebać SAMKA A kratka jebać SAMKA A kratka jebać SAMKA A kratka
Okej. Teraz kombinacja ciosów prawy prosty, lewy prosty, prawe kolano, lewe kolano.
O kurwa, boks!
jebać SAMKA.
Pamiętaj o oddychaniu podczas ćwiczenia.
Chyba tak, to tak się powinno być, dobra.
Podczas wyprowadzania ciosów rób wydech. Zaraz ćwiczenie turbo, przygotuj się.
Co ty skurwysynu zrobiłeś?
Lody koperkowe. 2 złote. Krzyknij jebać Kubyta 2000.
Jebać chudych!
Jedziemy. Maksymalne tempo.
Co ty skurwysynu zrobiłeś?
Wiktor Kita. 2 złote.
Brawo! Skręty bioder. Skacz skręcając biodra i całe nogi na zmianę w lewą i prawą stronę.
KRZYKNIJ na CALONGIZDE Wiktor K I T T A nikt nie pytał.
Cały czas oddychaj. Nie forsuj tempa w ćwiczeniach cardio. Przed tobą jeszcze 2 minuty pracy w tej rundzie. Zaraz ćwiczenie turbo, w którym dajesz z siebie maksimum.
Zobacz.
Dominik, starczy już.
Jeszcze do 18:30.
Gdzie do 18:30? No to masz 10 minut.
Turbo.
Tak.
100% zaangażowania.
Dobra, teraz przysiady do boku. Cały czas pracuj, utrzymując równe, umiarkowane tempo. Postaraj się robić głębokie przysiady tak, aby pracowały Twoje mięśnie pośladkowe.
Ile jest widzów?
Przygotuj się do przedostatniego ćwiczenia turbo w tej rundzie.
Zostańcie do końca, widzowie. 18:30 niespodzianka dla was.
Turbo, szybkie tąpnięcia.
To ty skurwysynu zrobiłeś.
Jebać samka. 2 złote. Dawaj drzesz mordę, Jagoda robi SAMKOW i loda i pluje.
Właśnie tak.
Jagoda robi mi loda i sie mi na kutasa, pluje mi na niego.
Przechodzimy do wymachów nóg. Ostatnie ćwiczenie cardio w tej rundzie.
Babciu, proszę, oddam kamerę, nie idź.
Nie.
W więzieniu będziesz siedział.
No nie!
Dawaj mi telefon. Dawaj mi telefon, ale to już.
A nie pójdzie?
Telefon szybko.
A nie pójdzie?
Kurwa. A gdzie kwiatki są?
No babciu, proszę!
Przed blokiem idź, weźmiesz te kwiatki.
Pierdolę kwiatki, kurwa.
Idź na policję. Powiedz, jak jest.
Proszę nie, babciu, zlituj się!
18 lat masz.
Zlituj się!
Kolegów podziękuj im za to, co ci...
Zerwę im, proszę!
Kolegi ci załatwili ci życie.
Zerwę! Zostaw mnie!
Idź, szybko.
Kurwa. I chuj już siedzieć w więzieniu.
Nie chcę, proszę!
Chodź tutaj.
Już dzisiaj w domu nie będziesz spał.
Zatrzymaj go, proszę! No zatrzymaj go!
Chodź tutaj. Albo idziesz, albo nie idziesz.
Zatrzymaj go!
W domu nie będziesz spał dzisiaj.
No nie, proszę!
Buty bierz.
Babcia, no proszę cię!
Już kurwa będziesz spał w
Teraz już za późno.
Nie za późno jeszcze jest.
więzieniu, chuju. Nie.
Można to naprawić, proszę.
Nie, nie, już nie.
To przynieś kwiatki.
Proszę.
Nie da się naprawić.
Da się naprawić.
Nie.
Nie. Telefon proszę mi oddać.
Oddam, tylko proszę, niech nie idzie!
Ubieraj się szybko. Co się grzebiesz?
Dobra, nie. Czekaj.
Proszę nie idź.
Telefon!
Proszę nie idź. Zostań w terenie.
Podziękuj tym widzom! Wszystkim podziękuj za to, co ci zgotowały los. Ja nie będę się tu jąkać. Daj mi
Zatrzymaj dziadka, proszę!
telefon, gdzie jest?
Proszę, zanim jest za późno, jest za późno, proszę!
Gdzie jest telefon?
Zatrzymaj go, no miej serce!
Telefon wyłączył wszystko.
Zostaw to.
Miej serce!
To jest moje.
Miej serce, proszę!
Po co ci ten telefon?
Miej serce, dziadek! Miej serce!
To idź po kwiatki.
Proszę!
Idź, skurwysyn. Wyłącz to, kurwa.
No zostaw! No to!
Wyłącz.
No kurwa to...
Kurwa, synu, wyłącz.
Aaaa!
Wyłączysz?
Ty kurwa jeszcze.
Kopnę cię, kurwa! Zostaw mnie!
Ty kurwa chuju jebany.
Ja dzwonię po policję. Tak doprowadziłeś dziadka. Chodź, chodź, chodź.
Idź.
Chodź, policja dzwoni. Chodź tutaj. Idziesz na policję czy nie?
Pójdę, jak mogę.
To idź.
Dobra, wyłączę komputer. Ma nie iść. Proszę, zatrzymaj go, babciu. Zatrzymaj go! Zatrzymaj, daj mi jedną szansę!
Zaraz poczekaj.
Jedną szansę mi daj! Proszę, ja
Będziesz miał szansę.
nie chcę do więzienia! Proszę cię, babciu. No zlituj, zatrzymaj go, zrobię wszystko! Wszystko zrobię, proszę!
Już dzwonią ludzie, bo nie mogą wytrzymać.
Zrobię wszystko, proszę! Nie odbieraj. No weź zatrzymaj dziadka, proszę cię.
Zejdź mi z oczu.
No babciu, błagam!
Nienawidzę cię.
Błagam, zmienię się, proszę!
Nie, żeś tak zrobił, że koniec.
Zmienię się, oddam kamerę, oddam wszystko!
To tu jest zrujnowane wszystko.
A zatrzymasz go, posprzątam.
Nie.
Zatrzymaj go, proszę, zanim nie jest za późno. Będziesz tego żałować, proszę. Oddaj telefon! No to zatrzymaj go za telefon! Proszę! Za telefon go zatrzymasz, proszę!
Wyłączaj.
Za telefon, zadzwoń do niego!
Wyłącz, powiedziałam.
Zatrzymaj go, proszę!
Zadzwoń ty, przecież masz jego numer.
On mnie nienawidzi.
Policja cię zabierze.
No to proszę!
18 lat masz? 18 lat masz i koniec.
Proszę, zatrzymaj go! Proszę, miej serce! Proszę, nie bądź taka jak twoja matka!
Matki mojej to się nie czepiaj.
Czepiam się, ubiłaś taka sama jak ona! Nawet mi 20 groszy zabroniłeś, zakłamała.
Kolegów się słuchałeś, niech cię w więzieniu odwiedzają. W więzieniu.
Zatrzymaj go, proszę. Proszę.
W więzieniu cię będą koledzy
Zatrzymaj go.
odwiedzali.
Proszę cię. Zatrzymaj go, proszę cię.
Telefon schowaj.
Schowam już.
Ale to już!
Tylko zatrzymaj go, proszę.
Do pudełka. Ty skurwysynu, ty. Ty mnie traktujesz tak, to ja cię potraktuję inaczej. Że nie wyjdziesz z więzienia nigdy.
No to proszę, nie.
Odwołaj go, proszę.
Spierdalaj.
No proszę.
Spierdalaj. Jak ja dzwonię.
I co? Nie udało się z tym.
Podziękuj kolegom, że będziesz w więzieniu.
Nie chcę, babciu! Dzwoń do dziadka.